Cześć kochani, Iga z tej strony i witam Was serdecznie na moim kanale. E, dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o strachu przed nieznanym, a mianowicie o tym, że strach przed nieznanym e, powstrzymuje nas przed e, dotarciem do pełnego potencjału e, naszego istnienia i naszego e, bytowania na tej planecie. Strach jest emocją, y, która została w nas stworzona przez ewolucję i jest, ma swój cel oczywiście. Strach jest potrzebny, aby uchronić nas przed niebezpieczeństwem. I y, w czasach, kiedy niebezpieczeństwo czyhało na każdym kroku, ten strach bronił nas, y, sprawiał, że byliśmy w stanie y, trzymać się z daleka od stada lwów, od miejsc, gdzie rozprzestrzeniały się choroby, gdzie po prostu było niebezpiecznie i gdzie mogliśmy stracić życie. Z tego powodu strach jest oczywiście niezbędnym elementem naszej ewolucji i czymś, co sprawia, że jesteśmy bezpieczni. Aczkolwiek strach w dzisiejszych czasach trochę zmienił swoje oblicze i to, w jaki sposób em, wpływa na nasze życie, bardzo, bardzo się również zmienił. Mianowicie dzisiaj bardzo rzadko mamy sytuację, kiedy stajemy oko w oko z głodnym lwem czy wilkiem. Bardzo rzadko mamy sytuację, kiedy wioska w pobliżu jest zakażona cholerą albo, albo dżumą. Bardzo rzadko zdarza się, że jesteśmy przedstawieni oko w oko z zagrażającym życiu niebezpieczeństwem, ale strach, który nosimy w sobie, jest ciągle ten sam. I strach, który jest największy w każdym człowieku, to chyba jest ten strach przed nieznanym. Po prostu bezpieczniej jest się trzymać tego, co znamy i tego, o czym wiemy. I tak jak to mówią, e, znajomy diabeł jest mniej straszny. I w pewnym sensie ten strach oczywiście jest dobry, tak jak to już stwierdziłam, ale e, pod innym względem on naprawdę nas powstrzymuje przed rozwojem w życiu i przed sięganiem po nowe, wspaniałe doświadczenia, które moglibyśmy przeżyć i doświadczyć, gdyby nie ten strach. I dlatego moja filozofia w życiu w ostatnich latach, a przede wszystkim w ostatnich miesiącach, to jest to, aby poczuć strach, a i tak zrobić to, co trzeba zrobić. To znaczy, jeżeli wiem, że boję się zostawić moją pracę, która jest dla mnie niedobra, w której jestem nieszczęśliwa, To oczywiście boję się tego, bo nie wiem, co będzie, co będzie za rogiem, nie wiem, jak sobie poradzę, nie wiem, czy znajdę łatwo pracę. I nie, nie zachęcam Was wcale do tego, żeby rzucać dzisiaj pracę, ale zachęcam Was do tego, żeby chociaż zastanowić się nad tym, że może jednak warto poszukać czegoś nowego. I nie zachęcam, żeby rzucić pracę i nie mieć oczywiście <laughs> pieniędzy na chleb i tak dalej, ale warto jest poszukać nowych możliwości i nowych opcji w swoim życiu, więc nie, nie możemy dać się temu strachowi yy, tak jakby opanować. I bardzo ważne jest to, żeby mimo tego, że czujemy ten strach, iść na całość i szukać innych rozwiązań w życiu. Nie robić tego, co wszyscy inni robią i nie, nie, nie po prostu nie poddawać się konformizmowi i, yy, i tego, i po prostu działaniom, które, które robi tłum. Dlatego uważam, że bardzo ważne jest, aby, aby nauczyć się w pewnym sensie, ponieważ jest to, jest to ćwiczenie, jest to nauka, jest to proces, nie jest to łatwe, aby nauczyć się, że okej jest się bać. W porządku jest odczuwać ten strach, a mimo tego zrobić to, co jest dla nas ważne i co jest dla nas dobre. I y, ja w, osta- w ostatnich czasach naprawdę w wielu, wielu y, przy, y, sytuacjach i przy wielu okazjach y, miałam szansę przełamać ten strach, przełamać strach y, na przykład, żeby postawić się osobom, które były dla mnie niedobre, żeby y, powiedzieć swoje zdanie. Wcześniej, dawniej nigdy, nigdy czegoś takiego nie robiłam, zawsze byłam zamknięta w sobie i pozwalałam, pozwalałam, aby inni ludzie e, tak jakby w pewnym sensie może brali z tego, albo wykorzystywali to w pewien sposób, że ktoś, ktoś mówił mi coś, co było bardzo negatywne i ktoś mnie atakował w pewnym sensie słownie, a ja po prostu stałam i przyjmowałam to bez, bez możliwości odzewu, albo jeżeli się broniłam, to broniłam się w bardzo e, cichy i bardzo taki wystraszony sposób. A w ostatnich czasach nauczyłam się, że jest okej, żeby stanąć oko w oko z kimś, kto, e, kto mnie wyzywa w pewnym sensie e, na, na potyczkę. Że mogę spojrzeć tej osobie w oczy i powiedzieć to, co myślę, że potrafię stanąć e, na, na wysokości zadania. I mimo tego, że jest to przerażające, bo jest to dla mnie przerażające, to jestem w stanie wyjść z sytuacji obronną ręką, a nawet nie chodzi o to, że wygrywam taką potyczkę, tylko chodzi o to, że sama sobie e, udowadniam, że nie pozwolę, aby ktoś deptał e, moje poczucie własnej godności albo moje, moje człowieczeństwo w pewnym sensie. Także staję oko w oko z wrogiem w pewnym sensie i jestem w stanie wytrzymać jego wzrok, jego oskarżenia I jestem w stanie na nie odpowiedzieć w odpowiedni sposób. I kiedy taka sytuacja się kończy, i oczywiście jestem podenerwowana, ale później odczuwam wielką dumę i satysfakcję z tego, że byłam w stanie, e, zawalczyć o siebie, po prostu zawalczyć o siebie. I moi kochani, ten strach to jest właśnie strach przed walką o siebie. To jest strach przed tym, aby schować się w jakąś, e, mysią norkę i nie zrobić nic ze swoim życiem. I jeżeli jesteśmy w stanie spojrzeć strachowi w oczy i powiedzieć dość, nie będziesz mnie powstrzymywać przed moim szczęściem, przed radością życia, przed zmianami, które należą mi się, ponieważ po prostu jako człowiek mam prawo do szczęścia, do spełnienia, do zmian. Nie pozwolę, aby strach zabrał mi to wszystko. Bo jeżeli tak poz- pozwolę na coś takiego, to tak jak, tak jak w każdym innym moim filmie, zatrzyma mnie to w tym, w tym, w tej niepewności, w tym bólu, w tej złej atmosferze, w sytuacji, w której nie chciałam być. No i po prostu nie będę, nie będę sama siebie szanować, jeżeli, jeżeli pozwolę temu strachowi, e, wziąć nade mną górę. Dlatego, moi kochani, chciałabym Wam po prostu poradzić, jeżeli macie sytuację w swoim życiu, których się boicie, czy to jest na przykład właśnie sta-, stanięcie, stanięcie, e, oko w oko z osobą albo z sytuacją, która Was przeraża, a wiecie, że jeżeli to zrobicie, że jeżeli ta nowa postawa zmieni coś w Waszym wy-, życiu na dobre, e, to uważam, że po prostu spróbujcie, po prostu spróbujcie kroczek po kroczku i w pewnym sensie, w pewnym momencie, jeżeli nie za pierwszym, nie za drugim, czy nawet nie za dziesiątym razem, to któryś raz z kolei będziecie naprawdę czuć się z tym lepiej i lepiej i lepiej i zbudujecie poczucie własnej wartości i zbudujecie siłę wewnętrzną i, e, więcej motywacji do działania i więcej szczęścia w życiu. Także chciałam Was tutaj zostawić na tej pozytywnej nocie, mam nadzieję. I, e, pomyślcie o tym, zastanówcie się i działajcie, nie bójcie się. Spójrzcie strachowi w oczy i powiedzcie dość. Teraz moja kolej, żeby rządzić tobą, nie ty mną. Do widzenia, pa.